Witam was bardzo serdecznie. Przed nami piąty świat, który, no, kolorystycznie, jak i pod względem flory i fauny, jest bardzo podobny do pierwszego i trzeciego. Przy czym pierwsza jego runda jest bardzo krótka, o czym się za chwilę przekonacie. Okej, na samym początku polecam właśnie wziąć jakiegoś przeciwnika, cholera. Jak widzieliście, tam była ta roślina plująca ogniem, więc no, po prostu warto było w nią strzelić. No właśnie tak. To nam na pewno ułatwi przejście. No i tak. Co tu się jeszcze kryje? Tu się jeszcze kryje ta miksturka. Niestety nie załapaliśmy się na grzyba. Można tutaj maksymalnie 4 nawet z serca zdobyć. Jak widzicie, poziom trudności się nam podwyższa, bo musimy tutaj skakać po tych rybach. A one do szerokich nie należą. Oj, znowu musimy po tych rybach skakać. Ogólnie bardziej poziom nastawiony na no, taki typowo zręcznościowy aspekt. Cholera. Dobra, nie uda mi się tam skoczyć, szkoda. Tam na tych grzybkach kryło się życie, można tam było sobie skoczyć i je zabrać. Ale nie jest ono jakoś szczególnie mi potrzebne z tego względu, że... Oj, znowu mikstura? No dobra. A, teraz już tak... Teraz już się tak nie da. Dobra, tu nam się już pojawi Birdo. No i ogólnie sprawa wygląda tak, że to jest tego typu Birdo, który jak widzicie pluje samym ogniem, więc no chcąc czy nie chcąc musimy w niego uderzyć czymś innym. Właśnie tym takim stalowym grzybem. Cholera, nie. Dobra, zabiliśmy go. No, jak widzicie, level był krótki, może nie aż tak przyjemny, ale... No cholera, mógłbym mieć 3 siódemki, byłoby spoko. Ale nie. No nie. No, teraz przynajmniej jedno życie załapałem.
Dobra, może teraz mi się uda coś wylosować. Ech. Zawsze te dwie rzepy i na końcu jakaś zupełnie inna rzecz. O, jedno życie, spoko. No, znowu jedno życie. O takiej kombinacji to nie wiedziałem w sumie. Naprawdę trudno tutaj jest tak bardziej na zręczność wziąć tego jednorękiego bandytę. No i dobra. Drugi level będzie już, no, dłuższy na pewno. I będzie, z tego co pamiętam, dział się w nocy. Od razu jak wyjdziemy z tej jaskini, pojawią nam się nocne klimaty. No i wracają nam nasze biedronki, czy co to tam jest, nieważne. Przypomina biedrę, więc będę mówić, że to biedra. No i wal się. Okej, i teraz tak, tutaj możemy sobie wejść. Będziemy mieli na dole, co będziemy mieli na dole? Będziemy mieli na dole miksturę. Przy czym od razu mówię, że mikstury w tej bonusowej lokacji nie warto używać, ponieważ tylko ją zmarnujecie. Drzwi się tutaj nie pojawiają. No i co? Musimy jej użyć na zewnątrz. No właśnie tak. Dobra. Teraz jest ok. Już mam naładowane życie. Ale rzepę wezmę na wszelki wypadek, bo nie wiem... Właśnie, te jeże mnie strasznie denerwują. Chyba najbardziej upierdliwi też przeciwnicy po tych flurich całych, bo ich się jeszcze dało podnieść, a na jeża ani nie skoczysz, ani nic. To znaczy, nie wiem do końca, czy to jeże, czy kolczatki, nie pamiętam, jak się one nazywały w grze. Na szczęście jesteśmy Luigi, możemy sobie przeskakiwać pewne momenty. Okej, i się wspinamy po fasoli. Tu pamiętam, że będziemy ostrzeliwani. Przy czym jest to na pewno moment dość ryzykowny, bo nigdy nie wiemy, kiedy te tutaj snifity stojące w nas strzelą. No i co? No jest zawsze ryzyko, że zostaniemy trafieni. Okej, teraz tak. To jest moment też dość, w którym w sumie chyba księżniczka byłaby najlepsza.
Sprawa wygląda tak, że musimy omijać te kolce. O, udało mi się. Uff. No i tu już będziemy mieli Birdo. Ja zawsze używam... O kurde, no użyłbym może tej ryby, gdybym trafił. Cholera. No ale ona się nam w sumie respawnuje. I ginie. To fajnie, dałaś mi tutaj kulę. No i wchodzimy. Trzecia runda w sumie, tutaj w sumie rundy moim zdaniem są poziomem trudności tak bardziej rosnące, w sensie pierwsza jest najłatwiejsza, ostatnia jest najtrudniejsza. Ta jest taka była tak, na takim drugim miejscu. Nie mówię tego bez przyczyny, bo w następnej rundzie, ostatniej rundzie tego świata, będziemy nie dość, że ostrzeliwani przez bomby, to jeszcze przed samym bossem będziemy musieli pokonać jeszcze Birdą. Więc no, poprzeczka jest ustawiona dość wysoko. Znowu wychodzimy z jaskini. O, jest dzień. Znowu nam dużo czasu zajęło przeniesienie się. Mam niby tę miksturę i chciałbym jej użyć. Natomiast nie mam za bardzo chętny... No właśnie, te bomby mogłyby mi pomóc. Niestety... No strasznie trudno jest tak zrobić, żeby skoczyć. Tak, żeby nic nam one nie zrobiły. Chciałbym po prostu skoczyć tutaj na bombę i przedostać się za pośrednictwem tego na wyższy level. No tak, to się przedostałem. <laughs> Ale może za drugim razem się uda. No bo dobra, w sumie to może nie będę kombinować z tym za bardzo. A nuż, może gdzieś tu będzie grzyb, w co wątpię. Przynajmniej wezmę dodatkową wiśnię. Gwiazdka ewidentnie mi się tu przyda. Tu też nie ma grzyba. Kurde, jak ja wtedy wygram z tym nowym bossem? A właśnie, bo tu się pojawia nowy boss.
I ten nowy boss, znaczy walka z tym nowym bossem będzie trochę tak ciutek podobna do tej z Mauserem. Jednak, no czym się tam będzie różnić, ale głównie będzie, no będzie dość podobna. Okej, co tutaj mamy? Bombę. No i świetnie. Musiałbym tam jakoś ten, właśnie, musiałbym użyć bomby, żeby się tam dostać. Tylko że właśnie, takiej zwykłej bomby, nie tych chodzących. Teraz może by się udało nawet. Ach, nie gońcie mnie. No, zawsze to jedno życie się nam przyda, więc chciałbym je po prostu zdobyć. Żeby podobnie jak przy Fry Guyu akurat z tym bossem mieć no, jakieś szanse w miarę wyrównane. Nie pamiętam, ile tam razy trzeba go było uderzyć. Ale z tego co wiem, no dosyć sporo. Dobra, stąd będą wychodzić bomby. Można to fajnie wykorzystać. Ach, nie chciałem tego. Kurde, tych bomb jest tutaj za dużo. Ale już mamy drzewo, w które... No wiem, że to dziwnie brzmi, ale wchodzimy. No i ponownie pustynne klimaty. Wracają nam nasi ukochani przeciwnicy. No tak. Wiedziałem. Wiedziałem, że coś musi się stać. Te wazony oczywiście polecam zatykać, póki można.
No i to właściwie ta cała runda polega na tym, że przechodzimy sobie z jednej strony na drugą, pniemy się cały czas no, w górę, w górę i w górę. A, i przy tym uważamy na tę roślinę, która nas w łatwy sposób może załatwić. Zwłaszcza teraz, w takiej formie, jaką mamy, no, obecnie. Okej. Tu są tylko dwie rośliny, więc tutaj wyżej już ich nie będzie. Tutaj już mamy praktycznie samo przejście. Nie! I wchodzimy. Okej, spowolniłem czas. Czy coś mi to daje? Znaczy tutaj i tak będziemy potrzebowali tego dywanu. Czy tu się pojawi nam kolejny przeciwnik na dywanie, ale to już... Akurat jego rola będzie tutaj znikoma. O nie, no tak, to jest ten Birdo, o którym powiedziałem wam. Już na samym początku przygotuję do niego stosowny pocisk. Dalej strzelaj. Okej, z bossem raczej chociaż, no w sumie raczej z nim nie wygram w takiej formie, ale teraz wziąłem serce, więc może się uda. I naszym bossem jest niejaki clawgrip, który rzuca w nas skałami. <laughs> No nie. Musimy mu te skały odrzucać. To jest podobna taktyka co w Mauserze, tylko że tam no, te bomby musiały wybuchnąć. Nie wiem, ile razy muszę w niego trafić, ale zapewne, no tak, dużo. Chyba tyle, co w tamtego poprzedniego Mausera. Spokojnie, poradzimy sobie z tym gnojem. Miejsce kraba jest na talerzu albo pod wodą. Dalej rzucaj tymi kamieniami. O, udało się. Ale kombo nabiłem. Dobra, wchodzimy. Z 5 monet mamy. No i pierwsza zmarnowana, teraz druga.
Ponownie zmarnowana. Dobra, dajcie spokój, musimy przynajmniej raz musimy wygrać. Może za ostatnim razem, ostatnia szczęśliwa moneta. Nie. <laughs> Ale przynajmniej pokonałem tego bossa. To znaczy, wiecie, bossowie z czwartego i piątego świata się nie powtarzają. Teraz w następnym świecie znowu chyba będziemy mieli Mausera. Nie pamiętam dokładnie. No w każdym razie o tym opowiem wam już w następnym odcinku, a na razie się z wami żegnam.